Świetne żarty, fajne pomysły, dużo smacznego jedzenia i oczywiście ulubieni bohaterowie. To wszystko czeka na Was w nowym challenge'u Duże, średnie i małe porcje jedzenia na HaHaNom. To nie fair. Mam najmniejszego pączka. A ja mam szczęście, dostałem dużego. Wow, Andy, twój pączek jest malutki w porównaniu z moim. Ojej, twój jest ogromny. Ja zacznę. Błyskawicznie uwinę się z tym maluchem. Mam pomysł. Zrobię zdjęcie i sklonuję mnóstwo pączków. Doskonale. Pączek na każdy palec. Ojej.
Nice.
Teraz moja kolej. Jest taki soczysty. Pyszny. Nie mogę się zatrzymać. Duszę się! Pomocy! Uratujemy cię! Pomocy! Gdzie są moje zęby? Jestem taka głodna, zjem wszystko w ciągu sekundy. Aaaa! Dziękuję, moje zęby wróciły na swoje miejsce. Super! A jak Barbie to zje? To jest takie dobre. Pomóż mi zjeść to wszystko. Dobra, już mam pomysł. Ja też. Tego właśnie potrzeba. Wspaniale. Uwielbiam pączki, mogłabym je jeść przez całe życie. Trzymaj, z tym będzie lepiej. O, dziękuję. A, jak gorąco! Płonę! Uratuję cię. O nie! Mój pączek. Został z niego tylko węgiel. Fuj, to obrzydliwe. Ciekawe, co tam jest? Pringles?
Hmm.
I po raz kolejny mam najmniejszą porcję. Eddie, a ty? Wow, uwielbiam Pringles. Barbie, otwórz.
What?
O nie, dlaczego tu jest pusto?
Ah.
Ojej, mam największą paczkę chipsów w historii. Szczęściara z ciebie, nie tak jak ja. Są takie pyszne. Mam pomysł. Tak będzie o wiele smaczniej.
Yes!
Tort i Pringles to spełnienie marzeń.
Oh, yeah.
Teraz ja. O nie! Ręka mi utknęła. Nie mogę jej wydostać. Pomocy! Wiem, jak cię uratować. Jak? Zostaw to profesjonalistom. Nie, proszę, nie! A, pomocy! A, moje ramię! A! Hurra, wszystko jest okej, mogę się uwolnić. Cieszę się. I teraz moja kolej, ale od czego zacząć? Wiem. Ostrożnie! Tak będzie mi o wiele wygodniej. Mmm, to jest pyszne. Ja pierwsza. Jaka malutka. Teraz ja. Mam złoty środek. Wow, całe wiaderko Nutelli. Nie będę potrzebowała łyżki. Nutella jest taka dobra. Uwielbiam ją. Buffy, jesz jak prosie. Tak, jesteś cała brudna. Mam pomysł. Czas na psikusa. Zobaczymy, jak ci się to spodoba. Dobra robota. Zgadzam się. Fu, to jest kwaśne. Moja kolej. W przeciwieństwie do Buffy zjem łyżką.
Come on!
Uwielbiam Nutellę.
Oh, yeah.
To jest takie pyszne.
Hmm.
Wiem, zrobię sobie słodką kanapkę.
Yes! Cool!
Doskonale. Chcę taką. Masz swoją własną Nutellę. Ale ona jest taka malutka. Hmm. Łyżka się nawet w niej nie mieści. <laughs> Szkoda, że nie wzięłaś łopaty. Jak mam to zjeść? Wiem, nie potrzebuję łyżki, skoro mam palce. Mm. Moje palce są teraz takie słodkie, kolorowe i pyszne. Możecie mi zazdrościć.
Co tam jest?
Hmm.
Ostre papryczki chili. Tylko nie papryczki. To straszne. Jest taka ogromna. Buffy, patrz. Robi mi się gorąco od samego patrzenia. Ojej, jak gorąco. Trzymaj.
Thank you.
Dziękuję. Czuję się o wiele lepiej. Buffy, zaczynaj. Jedz. Nie mogę. Możesz. Przecież jest taka mała. A, ale za to jaka ostra. Uratuję cię. Dziękuję. Czuję się o wiele lepiej. Andy, teraz ty. Co ja? Twoja kolej, żeby zjeść papryczkę. Nie będę tego jadł. Jest ogromna. Ja zjadłam, więc ty też jedz. No dalej, dalej. Dobra, ochyda. Zjedz w całości. Nie, zjadaj. Jest ostra. Do końca. Dobra. A, jak to piecze! Ostrożnie. Dziękuję, czuję się o wiele lepiej. Super. Andy, uważaj! Andy, przestań! Ups. Nie, nie będę tego jadła.
No.
Jedz! Wszyscy zjedliśmy, nie masz wyjścia. Nie chcę. Skoro tak, no to masz.
Hmm.
O nie! Andy, musimy się ratować. Tu jest tak gorąco! O nie! Ratujcie mnie! Ojej!
Uh.
Wow, zawsze chciałam polecieć w kosmos. Do zobaczenia! Buffy, otwieraj. O nie, mam takiego małego popyta. Wow, prawdziwy popyt. Super! Jeszcze nie otworzyłam. Wow, jaki ogromny popyt. Buffy, zaczynaj.
Hmm.
Jest za mały.
<laughs> Buffy, masz po prostu za grube palce. <laughs> Sierota. Mam pomysł. Tak mi się na pewno uda. Wow, jak fajnie. Ostrożnie! Już wiem, co zrobić z moim małym popytkiem. Dzięki klejowi mogę zrobić fantazyjną spinkę do włosów.
Awesome!
No i super!
Wow!
Ręce! Masz swojego popyta. On właśnie pomaga mi się uspokoić. A ty nie masz takiej spinki do włosów. Mam lepszy pomysł. <laughs> Przestań! Nie psuj tego. Gotowe.
Awesome!
Idealnie. Wow, pozwól mi spróbować. Mnie też. Nie, to tylko moja zabawka. Ale to ja mam największy popyt. O, mam pomysł.
Hmm.
Kilka małych przeszyć. I mam nową, modną torbę. Wyszło rewelacyjnie.
Yeah! Awesome!
Ej, odejdźcie, to moja torba. Subskrybuj nasz kanał HaHaNom, aby nie przegapić nowych odcinków. Na razie!